Próbuję tu wejść. A! Co? Przepraszam bardzo! Co? <laughs> Patrzcie na to budowanie! Skoczyć nie potrafi, nie! Ostatnio poprosiłem was o 10 tysięcy łapek w górę, żeby ten odcinek powstał, a zostawiliście tych łapek ponad 26 tysięcy. Dlatego, tak jak obiecałem, ten odcinek dzisiaj powstaje i będziemy sobie dzisiaj obserwować, jak grają prawdziwe bambiki. Ale zanim do tego przejdziemy, moi drodzy, mam dzisiaj dla was konkurs, którego dawno nie było, a dzisiejszy konkurs będzie gruby, ponieważ będzie to konkurs na PlayStation 4. Konkurs trwa do końca wakacji, a jedyne co musicie zrobić, żeby go wygrać, to standardowo wpisać oczywiście w sklepie z przedmiotami kod NEEXE, zasubskrybować kanał, zostawić łapkę w górę oraz napisać w komentarzu swój nick z gry, z jakim używacie tego kodu. No i tak jak mówiłem, wyniki będą 1 września albo 2. I jeszcze jedno małe info dla ludzi, którzy widzieli post na społeczności. Tak, wiem, jest tam 20 tysięcy łapek. Tak, będzie ta piosenka, jeżeli uda się wszystko ogarnąć, to będzie ona nawet jutro. Uczuję wam, że to usłyszycie, także ja już nie gadam, lecimy do filmu. A to jest fake, dobra, wychodzimy. Chociaż nie, dobra.
Nie jest fake, to jest wszystko za darmo. Wszystko za darmo jest.
Dobra, to obserwujmy go w takim razie.
Ja idę go chronić.
Hello, mi amore.
Tak mi zaznaczył.
Who wants some spaghetti? I'm a good cooker. I can make you delicious ryba.
O, combo shotgun.
Oh, mamma mia! Leona Proka. Gość jest na sadybie, Miki, by the way.
A zaznaczył tu, co za z...
<laughs> Dobra, Miki, słuchaj. Słuchaj, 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 słuchaj. Masz aktualnie do czynienia z gościem, który ma 0,10 KD, 7 fragów lifetime i 0 winów.
O nie.
Czaisz to na 70 meczy.
O, muszę mu wygrać parasolkę, muszę.
Ta, musisz? Nie wiem. 0,10 KD, 7 fragów, rozumiesz to?
A odzywał się?
Nie, nie, nie. No, powiedz coś, który ci go powiedzieć. Jest na czacie. Leona, can you talk to me, my friend?
Hello, where are you from? On ze strefy ucieka.
Ta.
<laughs> What the hell?
Dude, go to the zone, to the zone. Go to the zone. O, nice, nice, nice. That way, that way, good. Ja to będę go coachował. <laughs> Ej, jesteś pewien, że ten kilo jest darmowy, Miki?
Tak.
Na 100%?
To jest popra.
Ty, patrz, co robi! Jump Rifta rzucił! <laughs> O, i nic nie trafił z tym Jump Riftem. Dobra.
Ja daję launchpada.
Patrz, patrz, gość zmienia tego, chce zmienić położenie broni.
Powiedz launchpad.
Zamienił sobie pompę na M-kę. Dalej wali do zombiaków, okej. Dobra, zamienił sobie położenie broni i idzie.
Powiedz, że do strefy, do strefy.
Go to the zone, dude. We have to run. We have to run. Fast. Go to the zone. Follow blue guy. Follow him. Ej, bo gość nie wie, jak tu dojść. O, umie! Wyciągnął budowanie. Dobra, postawił schody, kozak.
Patrzcie na to. Patrzcie na to budowanie! Skoczyć nie potrafi, nie! Patrzcie na to budowanie! Skoczyć nie potrafi, nie! Okej, wszedł, dobra. Dobra, celuję, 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 no, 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 celuję.
Oszelił!
Budowanko, ścianka postawiona. Dawaj, 90 stary. <laughs> O nie, idzie.
O, Krift?
Wybiegł.
Czemu go nie zabiło?
Bo wybiegł. A bo źle rzuciłeś.
Kurde, też bambiki ci tutaj.
Też bambiki gadasz. Zostaw. Ty bez kitu, patrz co chłop robi. Celuje. Leona Proka celuje. Granatem, granatem. Dobrze. Patrz, nie, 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 to czemu mnie strzeli? <laughs>
A słyszę. Tu jest, patrz.
No to są składy, nie? O, są na górze. O nie! O nie! Dinozaur na niego spadł, chłopa. No nie, i Leona Proka żadnego fraga nie zdobył. Dumny jesteś z siebie. O, typy, typy, typy. Uwaga. Leona Proka na ekranie. Wszedł na schody. Miki tam leci, powala jednego. Co mnie to obchodzi? Tutaj mamy gościa. Próbuję ci pomóc, ty. No, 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 miałeś typa, strzelaj. Nie trafił. Nie! Nie trafił znowu, no nie! Dobija go! Dobił go!
No podniosę, podniosę!
No! Don't leave, dude. He will rescue you.
Tak, tak, tak.
Karta podniesiona została. No niestety Leona Proka postanowił. Znaczy no niestety był po prostu gorszy od tego gościa drugiego, bo tamten miał combat shotguna. Leona Proka wraca do gry. Tutaj właśnie przed nami odrodzenie bohatera. Następny towarzysz. Tak właśnie wyglądają bohaterowie. Dostał potki, dostał ammo. On ma tylko pistolet jak coś, chłop. Daj mu RPGa, Miki, daj mu RPGa. O, dobra. <laughs> Rakiet nie ma, rakiet nie ma. Rzuć mu rakiety. Dude, rockets.
Dałem, dałem.
Dobrze, Leona Proka z RPG-iem. Przeładowuje RPG i uwaga, strzela w drzewo, nic się nie dzieje. Dobra, kolejny strzał. O nie, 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 on siebie sam tym zabije, ja już czuję to. Czuję to w swoich żyłach, nie? O, strzelaj! Dobrze! Ale nie powalił chyba. Dobra, ma go! Kolejnego nie powalił, no nie! No nie! To były jego dwa fragi, to by był ósmy, dziewiąty frag jego. No i dobili go, nie! Ale chamy.
Podniosę go, podniosę go.
Uwaga, kolejne wskrzeszenie bohatera. Prawdziwi bohaterowie nie umierają. Leona Proka i szary pistolet. Nawet tych potek nie używa gość, czaisz? On chce walczyć.
Wziął je do eku?
Ta, wziął je do EQ, ale ich nie używa. Potions, dude, potions. You can... Oh, nice, nice. O nie, o nie! Nie! Dobra. O nie. No nie! Znowu powalony, powalony 3 razy. Nie, nie dobija, nie dobijają go, okej, dobra. Przełączmy się teraz na ciebie, Miki. Laseruje cię chłop. Robotem, uwaga.
Ja nie mogę.
Czemu roboty każdy odcinek nam psują?
Nie wiem, to jest dobre pytanie. Leona Proka. I walka o robota. Nie masz maców już, o.
No, to jest żałosne, no.
No ale ten Alerti to jednak dobry zawodnik musiał być.
Roboty.
Ten gościu też. No nic, moi drodzy. No nic. Próbuję tu wejść. A! A! Co? Przepraszam bardzo! Co? Zawał! <laughs> Okej, dobra, obserwujemy go. Obserwujemy go. To jest prawdziwy bambik, czat. To jest prawdziwy bambik. Sprawdźmy jego KD. Jeżeli chodzi o KD tego gościa, to ma on 1,44 KD, ale ma tylko 41 meczy i nie ma żadnego wina, więc albo to jest nowe konto, albo gość naprawdę dopiero zaczął grać. Obserwujemy go, bo to może być dobry bambik. Dobry bambik. Ma full matsu, zobaczymy, jak się będzie budował. 5 osób do końca. Dalej chłop stoi. W ogóle tutaj zobaczcie, stoi z perspektywy. Zobaczcie na niego! To jest okaz, jakich mało tutaj. Gość stoi z combat shotgunem, sfokusowany, spocony, czeka, aż ktoś wejdzie. Jak zabił mnie mój własny brat, to spoko. To spoko, to szanuję. Chłop stoi nieruchomo, rozumiecie to? Cały czas wcelowany z tym combat shotgunem w te drzwi. On... Nie wiem, nie wiem, naprawdę, ten gość mnie zachwyca. Nie ma żadnego wina w tym sezonie, jak coś, dlatego tutaj ostry tryhardzik musi wlecieć. On nawet drzwi nie otwiera, zobaczcie na to. Patrzcie na jego ruchy. Takie płynne. Wydaje mi się, że to jest jakiś weteran gier Battle Royale, ale nie grał w Fortnite'a, wiecie? To jest jakiś PUBG player. W PUBG się bardzo dużo i często kampi w jakichś tam dziwnych rzeczach. Tak, patrzcie to. Otwiera drzwi. Zwiedza teren. Czy może iść? I idzie, zobaczcie, idzie. Idzie potężny tank. Nie boi się, że dostanie w plecy. Nie boi się, nie postawi schodów, nie postawi ściany. No, ma mojego launchpada na 100%? Nie. On idzie. Widzi gościa, uwaga. Celuje, zobaczył go. Uwaga, idzie dalej. 4 osoby do końca. Czy tank 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 będzie miał swojego pierwszego wina? Ma dwa fragi, czyli musiał zabić jedną osobę przede mną. Uwaga. Idzie na low ground w ogóle. Coś na pewno jest na górze. Zobaczcie, kampi się. Znaczy kampi się, kuca, patrzy w dół. Ja nie mogę. Biegnie dalej, biegnie przez rzekę. Są emocje jak na grzybach. Ale to są prawdziwe emocje. Emocje Tanga, który jest przed swoim pierwszym Victory Royalem w historii. Top 4, dwa fragi. Ma zarąbisty setup, uwaga, obok drzewa się postawił. Patrzcie na to, to nawet nie jest udawany bambik. To jest po prostu bambik. Celuje ze snajperki w gościa. Myśli, że wychyli. Patrzcie na to, on nawet ściany nie postawił jeszcze. Ale ma bronię, ma combat shotguna, więc wie, co jest dobre w mecie. Zmierza ku strefie. O! Postawił pierwsze schody swoje! Czyli umie budować. Zobaczymy, jak bardzo umie budować. Zrobisz coś innego, jakąś 90, czy tylko schody? Nie, póki co tylko schody. Jeszcze trochę nieudolnie.
O, zobaczcie, tutaj zbagował się, zablokował się w schodach, idzie dalej, idzie na górę, idzie kontestować high ground. Jednak nie, jednak stwierdził, że za wysoko. On nie lubi takich wysokich miejsc, idzie tutaj. Zobaczcie, pod drzewkiem, Tank raz, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Ja pierdzielę. Idzie dalej, idzie do strefy, schodzi na dół, tam ma i widzi itemy. Będzie łasy na itemy? Tak, będzie łasy na itemy. Trzy osoby do końca, dwie osoby versus Tang. Jak ta walka się zakończy? Ja jestem niesamowicie, niesamowicie ukontentowany tą sytuacją, bo jest to naprawdę niespotykana sytuacja. Prawdziwy bambik. Zobaczcie, o, czy widzi już możliwość kolapsowania. Ja już tutaj bym kolapsował, bo wystarczy skolapsować trzy ściany, żeby to wszystko legło. Tam mamy gościa, który dalej coś tam buduje. Tank chyba nie za bardzo o tym wie, że można. Zobaczcie, biją się, klepią się z czegoś. Dwie osoby zostały. Został Lukasz V007 i tak raz, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Gość jest na dole, mógłby go skolapsować. To mógłby być jego pierwszy Victory Royale w życiu, gdyby tylko zniszczył te trzy belki. Ale nie, on zabije tego gościa. Bo czemu w ten sposób, stary? Ja nie mogę, ale chciałem mu teraz powiedzieć. Okej, gościu się zalaunchpadował. Zobaczymy tutaj tego gościa. Chyba go zauważył. Chyba go zauważył. Gość idzie, chowa się za drzewem. Dalej kuca. Obczaja teren. Za 18 sekund strefa się rusza. 10 sekund do strefy. Gość kolapsuje właśnie tą budowlę, którą powinien skolapsować 5 lat temu. Nie, jednak nie. Oj, zobaczyli go! No i w tym momencie tank jest bity. Tutaj widzimy, że drewutnia została zbudowana, ma potki. Schowa się za drzewem. Czemu się nie leczysz, stary? Użyj potionek. Znaczy potionek. Nie! Tank, proszę! Panie tangu! Nie! Dobra, z tego co widzimy, Lukas tutaj 007 jest ewidentnie bardzo sfokusowany na zwycięstwie. Nie! Nie! Panie Tang! No i to się nie może skończyć za dobrze. Gościu tutaj buduje, postawił... Ty, czy tank zbudował... Czy tank zbudował daszek, czy mi się wydawało? No tank w tym momencie zginął niestety. Wygrał Lukas, który sobie tańczył. No niestety, moi drodzy. No niestety, ale byliśmy właśnie świadkiem czegoś wielkiego. No prawie czegoś wielkiego, bo nie wygrał, ale ja wam bardzo dziękuję za oglądanie materiału. Subskrybujcie kanał po więcej, 10 tysięcy łapek w górę i nagrywam coś podobnego. A póki co dziękuję wam bardzo za oglądanie, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, pa pa!